Tego jeszcze w Polsce nie było. Sensacja. Niesamowita. Niewiarygodna. Ale ten jeden raz prawdziwa. Jeden raz na 15 lat. 15 lat PC World Komputer. Już w kwietniu. Tylko u nas. Po polsku. Na dwóch płytach CD. Rewelacyjna gra fabularna RPG. Dispel. Duch i magia. Ludzie. Monstra. Wiara i przeznaczenie. Wojny. Pożogi. Krucjaty. Miecze. Topory. Centaury. Terror i krew. Ogień i śmierć. Armagedon. Spraw, aby nastał pokój.